Pracuj za granicą, studiuj w Wyższej Szkole Ekonomii i Administracji. Takie możliwości stwarza nagrodzony Medalem Europejskim program nauczania na odległość e-ekonomia.
Program umożliwia każdemu studentowi ekonomii, a także stopniowo innych kierunków, odbycie części studiów w ramach tak zwanej indywidualnej organizacji procesu studiów. I w praktyce oznacza to to, że od czasu do czasu trzeba u nas oczywiście bywać, spotykać się z prowadzącymi zajęcia, ale przede wszystkim ma to charakter konsultacji. Natomiast materiały znajdują się w wirtualnym otoczeniu edukacyjnym uczelni, no i tam w znacznej mierze odbywa się proces studiowania. Dzięki programowi Erasmus będą od przyszłego roku możliwe staże, praktyki za granicą ze sporym stypendium. Będzie można nawiązywać kontakty z rozmaitymi instytucjami, które, jak wskazuje praktyka innych uczelni, często kończą się zatrudnieniem i to na niezłych stanowiskach w takich właśnie zagranicznych instytucjach. I wreszcie, jeżeli ktoś już zdobędzie takie zatrudnienie, to wcale nie musi przerywać studiów w W S E I A. W marcu, o ile się nie mylę, tego roku miałem zresztą okazję odebrać za ten program ten oto medal europejski, co jest dowodem, że podoba się on nie tylko nam i Ministerstwu Edukacji Narodowej. Ten nasz moduł będzie stopniowo wzbogacany, w tym takim bardzo interesującym modułem językowym, Europejskim Portfolio Językowym Online. Kończy się właśnie trzyletni okres realizacji projektu unijnego programu Lingua, dużego projektu jak na właśnie takie miękkie projekty unijne, bo projektu wartego około pół miliona euro, w którym wspólnie z jedenastoma partnerami, wyższymi szkołami od Norwegii po Hiszpanię, przygotowaliśmy właśnie coś, co się nazywa Europejskim Portfolio Językowym Online, a co służyć będzie wspomaganiu nauki języków obcych we wszystkich uczelniach Zjednoczonej Europy. Tak więc z jednej strony przygotowujemy w naszym tym wirtualnym otoczeniu edukacyjnym moduły, e, powiedzmy sobie, specjalizacyjne czy dotyczące kierunków studiów w naszej uczelni. Z drugiej strony w tym samym wirtualnym otoczeniu edukacyjnym znajdzie się moduł wspomagający naukę języków. No i będziemy mieli komplet.